Lean po polsku.
Dzień dobry, Sławomir Szczepaniec, witam serdecznie wszystkich słuchaczy cyklu Lean po polsku. Ja może powiem tylko tyle, że ten cykl ma w przystępny sposób wyjaśniać specjalistom innych branż zagadnienia optymalizacji procesów produkcji. Tak się składa, że ja jestem inżynierem działającym w branży elektrotechnicznej, w dziale badawczo-rozwojowym. Szukałem specjalisty, który wyjaśni dzisiejsze bardzo skomplikowane zjawisko zwane OEE i znalazłem. To jest
Psychologa.
ekspert, psycholog, miłośnik zwierząt z Chorzowa, Grażyna Potwora.
Witam po raz kolejny słuchaczy.
Ceniona, lubiana i doceniana, dlatego że poprzednie podcasty zostały fantastycznie ocenione. Ja myślę, że możesz być dumna i zadowolona.
No oczywiście, że jestem, bo mogę nieść kaganek linowej oświaty, czyli robić to, co lubię.
Mhm. Dobry dziennikarz spotkał się z dobrym fachowcem.
Tak jest. Tu po drugiej stronie jest bardzo profesjonalny poziom, także doceńcie to, drodzy słuchacze.
Wykorzystywanie ludzi staje się coraz powszechniejsze. Czy tytułowe OEE to spisek ludzi przeciwko maszynom, by je wykorzystać? O, taka złośliwość, żeby te roboty wykonywały więcej roboty.
Też, ale nie tylko. A propos OEE TPM-u, który jest Total Productivity Maintenance lub Management, mówiono kiedyś, że kiedy nie ma OEE i nie ma TPM, to jest tak, że jak maszyna chodzi, no to pracownicy muszą wtedy pracować, wtedy mają zajęcie i są gnębieni ciężką pracą, natomiast jak maszyna stoi, to pracownicy wtedy mogą pić kawę, a utrzymanie ruchu ma ciężką robotę. Natomiast jak chodzi, to odwrotnie, to utrzymanie ruchu pije kawę, a pracownicy ciężko pracują. No i właśnie OEE, które jest częścią nieodłączną TPM, powoduje, że obie te siły, i utrzymanie ruchu, i pracownicy wykorzystywane są równomiernie, harmonijnie, akurat tyle, ile trzeba, ale nie nadmiernie.
No to chyba to nie będzie lubiane przez pracowników. Ja pamiętam, że w papierni czasami takiej żeśmy zaglądali, tam był taki radiometryczny miernik gramatury papieru, myśmy go kalibrowali, ale wiemy jedno, jeżeli ludziom się nie chciało pracować, to gdzieś tam tryb uszkadzali i wtedy ta maszyna do produkcji papieru stawała i był spokój na zmianie w nocy.
To tutaj znowu powiem jako psycholog, że nie jest tak, że ludzie chcieliby przychodzić do pracy i przez 8 godzin nic w niej nie robić, bo wtedy by się po prostu zanudzili na śmierć. Ja kiedyś poprowadziłam obserwację właśnie takich pracowników, którzy nie mieli co robić, to do dziś pamiętam, że szli z pustym paleciakiem, gdzieś tam przemierzali tą przestrzeń, szli z powrotem, tak, bezkres.
Bezkres hal produkcyjnych.
Starali się udawać, jakoś tak odgrywać to, że pracują. Człowiek, kiedy zupełnie jest pozbawiony bodźców, no to wówczas cierpi. W związku z tym powinien być obciążony, żeby mu się nie nudziło, żeby spędzał ciekawie te 8 godzin, mniej lub bardziej, bo prace bywają różne, natomiast nie nadmiernie. I to jest też taki grzech czasami, może dlatego zacząłeś rozmowę od tego, czy teraz bunt maszyn, jakby, czy przedtem bunt pracowników.
Wykorzystywać tak, ale nie tak, żeby przez 100% bez wytchnienia, bez oddechu, bez, nie wiem, łyka herbaty człowiek cały czas zasuwał. A takim grzechem, ja dość często powtarzam, że grzechem osób wdrażających na przykład nawet lean w wielu przedsiębiorstwach jest to, że jak się odzyska czas, to zamiast go podzielić pomiędzy no, rzeczywiście zwiększenie wydajności, produktywności, a zainwestować te 10% czasu w to, żeby były warsztaty, żeby było doskonalenie, żeby odkrywać marnotrawstwa, żeby choćby na TWI, żeby szkolić, żeby coś się działo, żeby zmieniać ten proces, no to biorą te 100% oszczędzonego czasu i po prostu zwiększają wydajność. To jest błąd.
Mhm. Dobrze, ja się bardzo cieszę, że słyszę od Ciebie te informacje, a myślę, że słuchacze będą zadowoleni, bo jeżeli będziemy mieli takie warunki pracy XVIII-wieczne, jak to napisano w Germinalu Zoli, to nie liczmy na to, że pracownicy będą wykonywać swoją pracę dobrze. Maszyny mają ułatwiać nam pracę, natomiast jednak człowiek cały czas to wszystko koordynuje. Wracamy do tego OEE tajemniczego. Z jakich on czynników się składa, bo wiem, że składa się z jakichś elementów. Ten wskaźnik.
Tak, nawet z trzech. Rzeczywiście jest to wskaźnik, który generalnie bada, czy i w jaki sposób wykorzystujemy nasze maszyny i urządzenia, żeby też tak wytłumaczyć łopatologicznie dla tych, którzy pierwszy raz słyszą o OEE. No ale urządzenia można na to spojrzeć w trójnasób i dlatego samo OEE składa się jeszcze z trzech składników. Pierwsze spojrzenie to po prostu wydajność, czyli mamy pewne urządzenie i już pomijam ten czas taki teoretyczny, w którym urządzenie mogłoby chodzić, czyli 24 na dobę, trzeba podejmować tam te wszystkie czasy, nie wiem, konserwacji, przerw, to czy jedna zmiana, czy dwie i mamy powiedzmy niecałe 8 godzin, bo jeszcze minus przerwę śniadaniową, 450 na przykład minut. I to jest taki nasz czas wyjściowy, kiedy urządzenie powinno cały czas produkować, cały czas wydawać z siebie, tak, dodawać wartość, wydawać te sztuki.
Dodawać wartość.
Natomiast może się zdarzyć, że urządzenie nagle staje, coś się stało, awaria. I to jest właśnie obniżenie tego pierwszego czynnika, jakim jest wydajność, czyli najczęściej spotykam się z tym, że awaria to jest coś, co trwa 5 minut i dłużej, ale są firmy, dla których 3 minuty to jest awaria, są takie, dla których 8 minut to jest awaria. Trzeba to zarejestrować, kiedy się zaczęło, kiedy skończyło. I tutaj jest porównanie tego czasu dostępnego, kiedy maszyna powinna pracować, do czasu, kiedy rzeczywiście pracowała, to jest właśnie wydajność. Ale to nie wszystko. Może się jeszcze w takim razie, skoro mówimy, że 5 minut to jest awaria, a jak maszyna stoi minutę na przykład, albo pół minuty, albo po prostu zwalnia trochę tam, nie wiem, odkręca się, bo na przykład jest zła jakaś surowcu. Co ostatnio pracowałam na projekcie w firmie, gdzie jeśli surowiec jest gorszej jakości, nie taki jak powinien być, to trzeba zwolnić maszynę, żeby była w stanie mimo wszystko, mimo złego surowca produkować.
Jak to uchwycić? No i tu mamy kolejny wskaźnik <laughs> OEE, czyli dostępność. I dostępność generalnie liczymy w ten sposób, że patrzymy w tym czasie, który już pozostał po odjęciu tych wszystkich awarii, czyli na przykład z 450 minut nam się robi z 400, więc już teraz bierzemy za punkt wyjścia tylko te 400 minut, które jeszcze zostało po awariach. No i patrzymy, ile sztuk czy kilogramów powinno w tych 400 minutach opuścić naszą maszynę. I teoretycznie powiedzmy, że powinno w ciągu 400 minut opuścić 400 sztuk, sztuka na minutę. Liczymy, a okazuje się, że jest 350. No to właśnie to jest ten drugi wskaźnik OEE, czyli dostępność. To są wszelkie spowolnienia i mikropostoje tak zwane. No więc mamy już uchwycone je w drugim punkcie, ale jest jeszcze trzecia sprawa. Mianowicie, kiedy już się okazuje, że w tych 350 minutach teoretycznie już powinniśmy otrzymać w związku z tym 350 sztuk, które wyślemy do klienta. Przyglądamy się, bierzemy dział jakości, no i się okazuje, że z 350 50 sztuk to są jakieś buble, niedomalowane, niedokręcone, coś się dzieje nie tak. No w związku z tym tak naprawdę wylazło z tej maszyny na samym końcu tylko 300 sztuk.
Naprodukowaliśmy się, naprodukowaliśmy się, ale byle jak.
Tak, no i to jest trzeci właśnie wskaźnik w OEE, trzecia składowa, jakość, czyli ile teoretycznie powinniśmy wypuścić sztuk w tym czasie, który pozostał po mikropostojach i po awariach, a ile wypuściliśmy. No i mamy wówczas taką dramatyczną liczbę, jak na przykład 35%, 36%, od którego zwykle wyjściowo to tak średnio zupełnie, kiedy mierzymy firmę, w której nie ma TPM-u, w której nie ma leanu, no to najczęściej na około 36% ten OEE się utrzymuje, ponieważ te wszystkie trzy składniki, czyli zarówno wydajność procesu, dostępność, jak i jakość mnoży się przez siebie, wyraża się to w procentach, więc nie trudno się domyśleć, że te trzy składniki pomnożone potem zmniejszają, to jest taki bardzo sprytny wskaźnik, zmniejszają się i nagle się nam robi 30 parę procent.
I to jest dobrze?
Te 30 parę procent to jest taka przeciętna. Zwykle od tej przeciętnej rozpoczynamy no, walkę o to, żeby ten wskaźnik podwyższyć poprzez TPM.
I osiągamy tak wysokie wyniki jak w Chinach, gdzie mamy już 130% OEE.
<laughs> No właśnie nie raz, nie dwa zetknęłam się z ludźmi, którzy przedstawiali, no to jest abstrakt, tak.
I to jest dobrze, tak? To jest bardzo dobrze. Ale nie no, Chińczyk pracuje 3 razy więcej za miskę ryżu.
Natomiast <laughs> chyba, że tak. Nie wiem, chyba, że tam dwie maszyny jeszcze stały obok. No to są zwykle błędy wynikające ze złego liczenia, ze złego chwytania OEE.
Mają dobrą wydojność.
<laughs> Wydajność tak, ale o wydajności ciężko <laughs> w Chinach mówić.
No, generalnie w ogóle to jest dość ciekawe, bo chyba w Kanadzie, o ile pamiętam, robiony został, i o ile pamiętam, była to inicjatywa rządowa, benchmark OEE w różnych branżach, bo OEE dobre jest różne w różnych branżach. Inne będzie na wtryskarkach dobre, inne będzie na tabletkarkach, FMCG.
W FMCG na przykład. Będziemy o tym za chwilę rozmawiać, o takich aspektach.
No także nie należy się tu sugerować, jak ja mówię 36, czy to jest dobrze, czy źle, bo to naprawdę zależy od branży. I jeśli nie macie z kim się porównać, jeśli nie ma możliwości benchmarku, no wówczas przyjmujemy to, co nam Bozia dała, to maszyna wypluła w pierwszym pomiarze i staramy się walczyć o więcej i tyle.
No, ja pracuję w niemieckiej fabryce, myśmy się zastanawiali, czy tam w Niemczech przypadkiem nie pracują maszyny 4 razy szybciej, bo zarobki mają 4 razy większe.
Do pewnego, tak znowu wracając do tego, że jestem psychologiem, psychologia mówi, że do pewnego momentu płace mogą nam poprawić zaangażowanie pracowników, ale potem jest taka magiczna granica, której właśnie te wszystkie działy HR, zarządzanie zasobami ludzkimi, no to głównym ich myślą jest znalezienie tej granicy, za którą tak naprawdę już zaangażowanie pracownika i związane z tym ewentualne benefity dla firmy absolutnie nie wzrastają.
400% OEE. Ale to jest fantastyczny temat, ja go również nagrałem jako dziennikarz. Motywowanie pracowników, ja nie nagrałem go z tobą, a zatem będzie to świetna okazja, żeby następnym razem spotkać się i omówić go. Dobrze. Związek Total Production Maintenance, OEE. Im większe OEE, tym lepiej świadczy o jakości wdrożenia.
Pewnikiem tak. To jest właściwie nie tyle im większe, ile ja bym powiedziała, że rosnące. Jeśli rzeczywiście OEE rośnie, to znaczy, że coś zrobiliśmy, żeby wzrosło, bo samo z siebie raczej nie wzrośnie, że ludzie ni stąd, ni zowąd, nie wiem, zaczną lepiej regulować maszynę, czy utrzymanie ruchu w lepszy sposób sobie swoją pracę zorganizuje, bo przecież TPM to jest też cała reorganizacja, usprawnienie funkcjonowania działu utrzymania ruchu. To jest kompleksowe działanie i tutaj, żeby jeszcze tak dopowiedzieć, TPM bywa dwufilarowy, czyli autonomiczne utrzymanie i specjalistyczne utrzymanie, które jest takim węższym pojęciem TPM-u, natomiast bywa też siedmiu, a nawet ośmiofilarowe, bo z różnymi systemami się spotykam i to wtedy nie jest Total Productivity Maintenance, tylko Total Productivity Management i to jest nic innego jak system Lean, tylko że dedykowany dla firm, dla których maszyny, urządzenia są determinujące, są bardzo ważne, czyli mniej może w jakichś firmach, gdzie jest montaż, natomiast w przeróżnego rodzaju motoryzacyjnych firmach najczęściej wdrażano ten szeroki TPM, w browarach też się spotykałam z TPM. Tam, gdzie urządzenia, instalacje, maszyny odgrywają dużą rolę, Warto na TPM-ie oprzeć wręcz system produkcyjny i w tym kierunku się idzie. Zresztą nie wiem, czy słuchacze zauważyli, kiedy popatrzymy na World Class Manufacturing, czyli tą taką high-levelową tak, wersję Lean, to te filary, które ją tworzą, może za wyjątkiem ogromnej ilości też liczenia się z kosztami, że to tak ujmę znowu w łatwy sposób, to są niemal skopiowane z filarów TPM-ów.
WCM Toyoty.
To pierwotny od TPM-u gdzieś tam z pomocą pewnego Japończyka wyewoluowało to w kierunku WCM-u.
No dobrze, opinia z miasta. OEE przy FMCG jest trudno określić jakość, ponieważ wychodzi 99% OEE, a tu nagle QS przychodzi i na końcu gdzieś tam produkty trzeba cofać. Powiem szczerze, dużo zamieszania, dużo poświęconej energii, efekt niewspółmierny z poprawy.
Tak, no rozmawialiśmy właśnie niedawno ze specjalistką z firmy, gdzie znowu, kiedy przymierzacie się do mierzenia OEE, czasami koszty tego są ogromne.
Ze specjalistą. Niewspółmierne do poprawy.
Nie, tak.
Czyli jednym słowem wkładamy kupę roboty w to OEE, a tymczasem okazuje się, że tak naprawdę moglibyśmy zaangażować się w podnoszenie jakości, mniejszą ilość bubli, niż w monitorowanie i tworzenie systemu do pomiaru OEE.
Na przykład. Ja się spotkałam, szczerze mówiąc, tak praktycznie w firmach, że były organizacje, które głównie skupiały się na tych dwóch pierwszych częściach OEE, czyli wydajności, dostępności, bo z jakością nie było problemów na przykład i wtedy nie zakładano skomplikowanych <clears throat> systemów mierzenia, gdzieś tam monitorowania online jakości, bo nie było to potrzebne, więc też warto się, zanim jakiekolwiek narzędzie Lean wdrożycie, zastanówcie się, jakie są cele waszej firmy, jak spełniacie te cele, co jest krytyczne, co nie jest krytyczne, jak wygląda stan obecny i dopiero potem aplikuje się narzędzia.
Tejże jakości.
To przy okazji takiej też taka przestroga dla linowców, nigdy nie zaczynamy od narzędzi, zaczynamy od strategii, od celów i od analizy stanu obecnego, na ile ten stan obecny przystaje do tych celów i potem dopiero wybieramy sobie narzędzia, a nie odwrotnie. Ta sytuacja, kiedy w firmie Lean zaczynano od 5S, skończyła się 10 lat temu.
Dobrze, następne pytanie, które przygotowałem. Powiem szczerze, myślałem wiele o tym i słyszałem o tych kłopotach, które mają z pomiarami OEE. Ja chciałbym w przyszłości zajmować się Leanem, ale chciałbym wiedzieć, czy da się to automatyzować. Znalazłem w internecie kalkulator OEE, ale słyszałem, że są systemy w pełni autonomiczne, gdzie to OEE jest mierzone i kalkulowane przez komputer.
To jest w ogóle ciekawe pytanie i jak zajmuję się Leanem te kilkanaście lat, to zawsze toczyła się dyskusja, ale ona jeszcze kiedyś się toczyła pomiędzy zwolennikami mierzenia i zapisywania jakby elementów OEE, czyli pomiarów przez pracowników na linii, a angażowania się jednak w jakiś system MESK czy czujniki, które same sczytują to z maszyny. I obie koncepcje mają tutaj swoje zady i walety. Ręczne spisywanie jest oczywiście czasochłonne, uciążliwe. Nie zawsze możemy liczyć na to, że pracownicy nam tutaj prawdę napiszą, bo może się im na przykład nie chcieć, albo mogą mieć inne rzeczy do roboty w tym czasie. Natomiast z drugiej strony zwolennicy, ja też się czasami waham, szczerze mówiąc, czy jeden, czy drugi system jest lepszy. Ja uważam, że przynajmniej na początku powinno się przez jakiś czas jednak notować ręcznie na arkuszach, potem przechodzić ewentualnie.
Żeby się nauczyć, o co w tym wszystkim chodzi?
Tak. I trochę jeszcze po to, żeby pracownik, notując pomiar, miał jakąś refleksję na temat, nie wiem, przyczyn problemów, które spowodowały spowolnienia, awarie, to pobudza świadomość pracownika. Natomiast kiedy już, nie wiem, na przykład chcemy osiągnąć więcej czasu wygospodarować, na przykład na zadania konserwacyjne w ramach autonomicznego utrzymania i już trochę nam go wtedy nie będzie starczać na zapisy, wówczas można powoli pójść w kierunku systemów automatycznych, natomiast no, utracimy wtedy ten bezpośredni kontakt pracownika z problemem, który dzieje się i który powoduje, że OEE się obniża.
Ale jako inżynier elektronik muszę Tobie powiedzieć, że współczesne urządzenia są wyposażone w sterowniki, a zatem da się te sygnały wyciągnąć i widać, czy urządzenie pracuje w tym takcie, który założyliśmy. Natomiast sama stwierdziłaś, w niektórych aplikacjach będzie to szkodliwe. Natomiast ja powiem, w niektórych będzie to zbawienne, tam gdzie udział człowieka jest mały, gdzie linia jest w pełni automatyczna. Pamiętam program Sonda fantastyczny z lat 80., jeszcze da się go obejrzeć na YouTubie. Fabryki bez ludzi.
Tak, to była wtedy idea. Jeszcze pamiętam to.
Montaż szasy magnetowidu wykonywany przez roboty automatycznie. Podzielony jest czas cyklu na poszczególne maszyny w ten sposób, żeby był one piece flow, ale to jest temat poboczny. Natomiast wizytując zakłady, które produkowały w branży automotive, widziałem wyświetlacze na linii. Rozumiem, że te wyświetlacze OEE to są wyświetlacze dla UTR-u głównie, czy dla zarządu, a nie dla pracownika, bo OEE to jest KPI, który jest analizowany przez zarząd, prawda?
No, nie tylko przez zarząd OEE na bieżąco, elementy OEE mogą być na bieżąco analizowane na zasadzie hour by hour, mogą być zapisywane na tablicach.
I to jest bardzo ważne, o czym teraz mówimy. Ja dopowiem jeszcze, nie ma sensu brać się za OEE i zapisywać go raz na 2 miesiące. Nie tędy droga. Trzeba to badać godzina po godzinie, bo inaczej traci to sens.
No to jest, no bo mówimy o codziennym, nieustannym doskonaleniu, a nie o doskonaleniu raz na 2 miesiące, jeszcze od góry gdzieś tam odczytywany. To wtedy nie jest lean. Lean to jest wtedy, kiedy pracownicy, liderzy jakby zastanawiają się nad przyczynami tego, że w danej godzinie OEE było obniżone. Wtedy mamy lean.
Uf, temat był trudny, ale sobie poradziliśmy.
No myślę. Mam nadzieję, że nie było za trudno, że słuchacze... Ale nasi słuchacze są już wyedukowani, także myślę, że...
Coraz bardziej dbamy o to, żeby poziom naszych rozmów wzrastał, a zatem dla nas, jeżeli rozmowa Wam się spodobała, zasłużone lajki, szczególnie dla Grażyny. Ja jestem tutaj tylko sługą.
No i dla <laughs> naszego reportera też.
Byłem w Japonii i pamiętam, syn właściciela firmy powiedział: I am a servant here. Jestem tutaj najmniejszy w tej firmie. Takie podejście japońskie właśnie było, nie?
No to się chwali. No, jak również to nawiązuje do tego, że w wielu firmach nawet właściciel, nawet menadżer zaczynał przez jakiś czas, przynajmniej przez jedną dniówkę od pracy na linii, żeby zobaczyć, jak to jest. Zresztą nie tylko w fabrykach, o ile wiem, to w Biedronce zawsze tak się zaczyna pracę.
Ale to jest bardzo dobre, bo pozwala zrozumieć proces. My jeszcze wrócimy z pewnością do tych ciekawych zagadnień w następnych rozmowach z mojego cyklu Lean po polsku. A na razie proszę, jeżeli Was tematyka interesuje tych nagrań, zajrzyjcie na LinkedIn, mój profil Sławomir Szczepaniec. Można się również skontaktować z Grażyną Potworą, zadać pytania. Nagrania są również dostępne na Facebooku. A my dziękujemy i zapraszamy.
Dziękujemy bardzo.